Siemaneczko wszystkim, z tej strony Grzesio, a to już drugi film na moim kanale. Oj, nie drugi, drugi film dzisiejszy. A dzisiaj będziemy sobie otwierali jajka. Czy nowy leci Mythical? Oczywiście mamy 2 miliony, to mało mocno. Mam nadzieję, że nam wyleci. O, kolega już dropnął. No, panie, złaź z tego jajka. Więc używamy sobie buścików. Mam nadzieję, że nam wyleci coś. O, no na serio basic. Dawaj mocniejsze. Bo się obrażę, no. Epic, epic. Blue Fafi. Go nie miałam oczywiście. Będziemy tak zdejmować. O. Teraz basic. I tak będziemy zdejmować. O, ten mój kolega coś chce. Uja. Uju, nie mogę. Tego nie. Tego, tego, tego. Ej, ale by było, gdybym się na filmie wytradował. No i on mi pokazuje tylko, co ma. O, dzięki. A miałam zdjąć, no. No i znowu basic. Jak on się nazywa w ogóle? J Island. Coś takiego. No i coś lepszego. Ja chcę Mythicala. Ja chcę Mythicala. No nie, no. No ja chcę Mythicala pierwszego w życiu, no. Ja chcę Mythicala, please. O, przynajmniej Goldena i Rainbowa może zrobimy. Ale wątpię nawet, żeby Rainbowa zrobić. Ja chcę Mythicala. A, ścięło mi się, myślałam, że będzie Mythical. Ja, no już nie wyleci na stop. A gdy wyleci, zostawiacie to łapę w górę. <laughs> No jak zawsze. No i... No i znowu, no. Czy to serio to takie? Myślałam, a dobra, jest, są tylko epiki, są basic, rare, epic i mythical. Mówię, ale łatwo będzie go wydrapić. Jest przetrudno.
O nie, o nie, nie mam. Powiedzcie, że już się mi nazbierało trochę. No dobra, będę miał jeszcze na jedno jajko. No właśnie, a tutaj taki ładny mythical jest. Ja go tylko nie mam, tak można powiedzieć. O, kolejny. Ba, jakbym go dropnął w tym jajku. Będę codziennie grał wtedy w Pet Simulator. No please, please. A ci nie mogę. Idę goldena robić. <laughs> Dużo. Ich tu dużo. Ojejku, jejku, jejku. Ciup, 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 ciup. This trade. Nie, nie będę. Jest. Wyszedł. To tylko na dwa goldeny? Myślałem, że tego będzie o wiele więcej. A z jednego wyjdzie? No nie. A z epika nie ten. Idę teraz coś tajemni. O, trochę zadają. Na bycz. Będziemy przetwarzali. Czy nam wyjdzie jakaś legenda? Bo bratu wyszła. Tak, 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 tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Proszę. Zostawiać łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, tu legenda. Co to jest? What the fuck? Epic? Z jakiego on jajka? Ej, muszę sprawdzić, z jakiego to jajka jest. Ja muszę. Szybko, szybko, szybko. Czy to z tego? Ojejku, co to? O, czy to z tego? Nie. A to z tego. A, to mogę sobie otworzyć kilka. Nie, tam. Ej, on mocny jest. Dark Tech. Do przełożenia wkładamy.
O, widzicie, 2 dni będą kolejne pety. Którego? Tego czy tego? Chestbreaker 3? Tego bym mógł. Nie, tego. Gdy tego obej... Dobra, to. To tak. Tickpan nie. Teraz nikt tu nie ma na steampunku. Nikt. Więc to chyba było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na tym kanale, łapki w górę i cześć!